Ojcze, ofiaruję Ci, Ojcze, ofiaruję Ci, ofiaruję Ci swoją wolę, abym mógł pełnić Twoją wolę. Ojcze, ofiaruję Ci.
Dzień trzydziesty siódmy. Nadzieja zbawienia. Powołałeś nas, Ojcze, do życia. Wiemy, że nie polega ono tylko na gromadzeniu bytowych zasobów. Nie żyjemy po to, by zaspokajać głód i pragnienie ciała, lecz spożywamy dary ziemi, by podtrzymać życie, które prowadzi nas do czegoś więcej, do pełni życia, której pragnie dla nas Bóg Ojciec. Chrystus powiedział o tym, że nie my Go wybraliśmy, ale to On nas wybrał i uzdolnił nas do tego, byśmy szli i owoc przynosili, i aby ten owoc był trwały. Najważniejsze jednak, że na tym właśnie polega spełnianie woli Boga. Płynie z tego Jego radość, że poprzez powszednie drogi naszego życia idziemy do Niego, naszego czułego Ojca, a On na nas z utęsknieniem czeka. W tym momencie spełnia się zarówno pragnienie Jego ojcowskiego serca, jak i tęsknota naszych ludzkich serc, które swoją miłością odpowiadają na Jego miłość. Do tego właśnie zostaliśmy powołani. To staramy się osiągnąć w ciągu naszego życia doczesnego. Czerpiemy siłę z nadziei, którą w nas budzi Duch Święty Pocieszyciel. Spraw, Ojcze, aby jedność z Tobą i miłość do Ciebie stały się fundamentem rozumienia całego stworzenia, a w szczególności naszego powołania. Nie pozwól, abyśmy ulegli rozproszeniu albo zwiedzeni pokusą zeszli z Twojej drogi zbawienia. Nie dozwól, aby nas ogarnęło zniechęcenie. Spraw, abyśmy z ufną nadzieją oczekiwali spełnienia obietnicy spotkania z Tobą, nosząc w sercach szczere pragnienie. Spraw, aby Twoja radość stała się naszą radością, abyśmy jej szukali, umieli za nią dziękować i odpowiadali na nią miłością. Do każdego człowieka, którego postawisz na naszej drodze. Spraw, abyśmy nie ustali w drodze, ale nieustannie karmili się chlebem Twojego słowa oraz paschalnym pokarmem ostatniej wieczerzy. Ojcze, pozwól nam wziąć udział w uczcie weselnej Twojego Syna, z Jego oblubienicą, Kościołem Świętym, która stanie się chwalebnym początkiem Jego królowania na wieki.
Ojcze, Ofiaruję Ci, Ojcze, ofiaruję Ci, ofiaruję Ci swoją wolę, abym mógł pełnić Twoją wolę. Ojcze, ofiaruję Ci.
Niech nas błogosławi wszechmogący i miłosierny Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.